Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku odbiorę sobie skina Squad Buster Shelly oraz otworzę 10 Star Dropów. Ale oczywiście zanim to, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu skin, a ja przypnę wam serduszko. No a teraz słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać i na samym starcie od razu przejdę sobie, słuchajcie, do sklepu. A więc oczywiście klikam właśnie w sklep i przechodzę sobie oczywiście tutaj po odpaleniu sklepu w prawo, więc okej. No i słuchajcie, właśnie tutaj widzicie, mamy takie dwie oto oferty, a mianowicie ofertę na 10 Star Dropów oraz ofertę właśnie z tym skinem Squad Buster Shelly. Także słuchajcie, oczywiście obie te oferty sobie dzisiaj odbiorę i myślę, że słuchajcie, na początku mogę sobie odebrać tą ofertę ze skinem. Także uwaga, proszę bardzo, klikam i w tym momencie zobaczmy, mamy tutaj właśnie animację odblokowywania tego skina, także Squad Buster Shelly jest już na moim koncie, także bardzo fajnie. Oczywiście sobie tutaj już klikam dalej, no i mamy również oprócz tego taką oto emotkę, mamy również ikonę gracza oraz spray, także bardzo fajnie, więc ok, mamy już to wszystko tutaj odebrane. No i teraz pozostała mi do odebrania oczywiście ta oferta z 10 stardropami, także oczywiście ja sobie w tą ofertę również klikam, no i zaczynamy oczywiście tutaj otwierać te stardropy, także ok, mamy pierwszego stardropa już przed nami, a więc oczywiście myślę, że nie ma co przedłużać, no i zaczynam oczywiście sobie tutaj to otwierać, więc uwaga, proszę bardzo, na początku zaczynamy niestety z rzadkim stardropem, więc no dobra, na początku nie najlepiej. Mamy tutaj 25 punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Uwaga, kolejny stardrop i znowu niestety rzadki, więc mamy tutaj 50 monet, także no dobra, no mam nadzieję, że tutaj jakieś dobre stardropy będą, bo zobaczcie, że znowu mamy rzadkiego stardropa i mamy no znowu monety tym razem, 50, okej. No i no nie gadajcie, że to będzie znowu, okej, dobra, przynajmniej jest bardzo rzadki, a nawet epicki, dobra, słuchajcie, okej, jest już znacznie lepiej, więc mam nadzieję, że tutaj będzie coś dobrego, więc uwaga, klikam i zobaczmy, co tutaj będzie i mamy tutaj kredyty razy 100, no po prostu plus 100 kredytu tak naprawdę, więc to akurat jest fajny traf, jak najbardziej kredyty się przydadzą, więc okej, w końcu mieliśmy coś dobrego. Teraz mamy bardzo rzadkiego stardropa, więc przynajmniej nie jest to rzadki stardrop, ale niestety mamy słabą tutaj rzecz z tego stardropa, ponieważ jest to 100 monet, ale oczywiście lecę tutaj dalej, no i zobaczmy, co będzie w kolejnym stardropie, czy to będzie znowu rzadki stardrop? Uwaga, no niestety tak, więc w sumie większość tych stardropów to na razie są rzadkie stardropy. Mamy tutaj tym razem 50 monet, lecimy sobie dalej, znowu mamy epickiego stardropa po raz drugi, może się jeszcze on nawet ulepszy, no niestety nie ulepszy się, ale mam nadzieję, że tutaj również będzie coś fajnego, także klikam i uwaga, co będzie tutaj i mamy tutaj skina, okej, jest to kolejny naprawdę fajny traf, mamy tutaj skina piłkarska Bonnie, więc jak najbardziej fajnie, mamy tutaj takiego oto skina, w takim razie lecimy sobie, słuchajcie, dalej, skin został tutaj trafiony, Więc no tutaj jak najbardziej się z tego trafienia cieszę. Mamy tutaj teraz rzadkiego Star Dropa, więc tutaj będzie na pewno gorzej. Mamy tutaj monety, ale oczywiście nie kończymy tutaj otwierania tych Star Dropów, bo przed nami jest właśnie kolejny, niestety znowu rzadki. Tym razem mamy punkty mocy dla dowolnego zadymiarza 25. No i oczywiście kolejny Star Drop, uwaga, rzadki niestety znowu. Także tutaj no większość tych Star Dropów to są rzadkie Star Dropy, ale mieliśmy kilka dobrych Star Dropów i mieliśmy kilka naprawdę bardzo fajnych trafień, także jak najbardziej fajnie. Jak widzicie, ja już wybrałem sobie skina Squad Buster Shelly, no i myślę, że pora oczywiście tego skina przetestować w grze. Okej, a więc moja pierwsza gra tym właśnie skinem do Shelly już wystartowała, więc oddam sobie, słuchajcie, tutaj pierwszy strzał i naprawdę powiem wam, że ten skin ma naprawdę fajne animacje. No i tutaj chciałbym jak najbardziej tą pierwszą grę tym skinem wygrać, ale jak widzicie na początku no straciłem całkiem sporo życia, całkiem sporo obrażeń mi zadali przeciwnicy, ale mam nadzieję, że tutaj okej, pokonałem właśnie Franka, bardzo dobrze. No i teraz muszę na pewno uważać, bo tutaj mamy Griffa, który ma 5 power cubesów, niestety zebrał on kolejne power cubesy ze środka i zwróćcie uwagę, że tutaj każdy ma dużo power cubesów, ale słuchajcie, postaramy się użyć tutaj ulta, okej, udało się i niestety zginąłem, no nie, mamy chyba czwarte miejsce. A więc jestem w kolejnej gierce tym skinem, no i niestety okazało się, że zająłem tam nawet piąte miejsce, także naprawdę no poszło nie najlepiej, ale ogólnie no mapa na Shelly to nie jest zbytnio dobra, no ale akurat taka się trafiła, więc okej, mamy tutaj w ogóle Tika, fajnie byłoby go pokonać, ale słuchajcie, no na razie mi się to nie udaje. No szkoda, że w tamtej gierce no nie zająłem dużo lepszego miejsca, bo no poszło no naprawdę słabo bym powiedział, bo tam mogłem moim zdaniem na spokojnie zająć pierwsze miejsce, tylko no po prostu inni mieli dużo power cubesów i no troszeczkę nie do końca dobrze to wszystko rozegrałem. No ale dobra, no mówi się trudno, gramy oczywiście dalej. Oczywiście będę się starał w kolejnych gierkach, na przykład w tej, której jestem teraz. No i oczywiście tutaj muszę uważać też na innych przeciwników, bo no Shelly, tak jak już mówiłem w sumie przed chwilą, no nie jest za bardzo dobrym zadymiarzem na tą mapę, tym bardziej, że jak widzicie, tutaj przeciwnicy zniszczyli prawie całą mapę i ta mapa została jakby, no stała się taką otwartą mapą bardzo, a Shelly oczywiście jest na blisko. No jedynie mogę tutaj sobie zobaczyć, jak wyglądają te ataki tej Shelly i naprawdę, no animacje właśnie tego ataku są naprawdę bardzo ładne. Wygląda to naprawdę fajnie. No ale słuchajcie, no za wiele w tej gierce tutaj nie mogę zrobić. No ale oczywiście tutaj będę starał się zajmować jak najlepsze miejsce. Może no jakoś wiele nie zrobię, ale przynajmniej tutaj będę jakoś próbował walczyć. Mamy tutaj cały czas tego Tika, on jakimś cudem cały czas żyje, ale fajnie byłoby go tutaj pokonać, bo on jakiś bardzo trudny do pokonania raczej nie powinien dla mnie być. Ja też w sumie mam gadżet i mógłbym go teoretycznie użyć, ale myślę, że to raczej tutaj się nie przyda. On teraz używa na mnie ulta i muszę tutaj uważać. Okej, dobra. Jak widzicie, Teraz się trochę podleczyłem, ale no życia mam całkiem mało i ten Tick cały czas mnie atakuje, cały czas on mnie atakuje, więc ja może sobie, słuchajcie, użyję gadżetu, chociaż nie wiem, czy to już teraz nie jest za późno tak trochę. No i właśnie, niestety za późno to zrobiłem i mamy czwarte miejsce. No więc dobra, kolejna gierka oczywiście już wystartowała, no i słuchajcie, no przynajmniej w tej poprzedniej gierce poszło teoretycznie lepiej niż w tej pierwszej, ponieważ no zająłem lepsze miejsce, bo w pierwszej gierce miałem piąte, a przed chwilą miałem czwarte, także no idzie teoretycznie lepiej, ale słuchajcie, teraz prawie zginąłem i no nie, El Primo do mnie tutaj podchodzi i okej, udało się go pokonać, ale znowu zginąłem, no nie no. A więc oczywiście próbuję tutaj dalej jakieś dobre miejsce zająć, ale słuchajcie, no tutaj w sumie nie ma co się też dziwić, że jakichś bardzo dobrych miejsc nie zajmuję, no bo no Shelly nie jest dobrym zadymiarzem na tą mapę, to trzeba przyznać, także no tutaj no raczej nie jest łatwo zająć jakieś dobre miejsce, ale oczywiście staram się jak najlepiej, no jakoś najgorzej nie idzie, ale wiadomo, że no powiedzieć, że dobrze idzie też raczej nie można. Słuchajcie, teraz mam tutaj Piper, która niestety użyła na mnie gadżetu, ale może uda się tutaj, słuchajcie, pokonać, zobaczymy. Jest oczywiście na to szansa i no prawie, prawie mi się to udało, ale oczywiście Stu ją dobił, no i ona zginęła. I mamy już 5 osób, także całkiem dobrze. 4 osoby oczywiście oprócz mnie. No i słuchajcie, tutaj może uda się zająć jakieś czwarte miejsce. No zobaczymy. I mamy już właśnie czwarte miejsce minimum, nawet może uda się jakieś trzecie, drugie, no zobaczymy. Byłoby to coś naprawdę bardzo fajnego. Oczywiście cały czas gierka tutaj trwa. Trzy osoby oprócz mnie, ja mam jednego Power Cubesa, oczywiście mam też Shelly, która no nie jest dobrym zadymiarzem na tą mapę. Tam mamy Stu, który ma 8 Power Cubesów aż, także no tutaj trzeba bardzo na niego uważać. No tak naprawdę ja muszę tutaj na każdego uważać, bo małe szanse mam z kimkolwiek tutaj tak naprawdę. Szczerze mówiąc, no właśnie, no i zginąłem i mam czwarte miejsce. A więc no słuchajcie, spróbuję zagrać tutaj już po raz ostatni tym skinem. Może uda się zająć w końcu jakieś lepsze miejsce, chociaż no w sumie czwarte miejsce przed chwilą jak było, to naprawdę jest to dobre miejsce, bo jest to teoretycznie uznawane w misjach jako wygrana, także w sumie nie poszło tak źle, na pewno. Oczywiście zbieram sobie tutaj, słuchajcie, teraz Power Cubesa, mamy już w tym momencie 3 Power Cubesy, ale oczywiście mamy tutaj też Bulla. No Bull tutaj też na pewno jakimś bardzo dobrym zadymiarzem nie jest na tą mapę. No i zobaczymy, jak tutaj w sumie pójdzie. Okej, dobra. Lecimy sobie, słuchajcie, tutaj dalej. No 7 osób zostało, ale coś czuję, że tutaj dobrego miejsca raczej nie zajmę. Okej, słuchajcie, użyłem ulta i pokonałem tego przeciwnika. Został jeszcze tutaj przy mnie Bull. No i zobaczymy, może uda się go pokonać. Mam już czwarte miejsce, no i fajnie byłoby zająć tutaj trzecie miejsce. No to byłoby to po prostu moje najlepsze miejsce tym skinem i byłbym wtedy bardzo zadowolony. Okej, mam już trzecie miejsce, może nawet się uda zająć drugie miejsce, bo zobaczcie, mamy tutaj tego Bulla. No i słuchajcie, jest szansa na pokonanie go, jak najbardziej. Dosyć sporo go już obiłem, on jeszcze żyje, ale dobra, już go pokonałem i mamy wielkie starcie, no ale wątpię, że uda mi się zająć pierwsze miejsce, ale byłoby to coś naprawdę bardzo, bardzo fajnego, ponieważ w końcu by mi się to udało. Mamy tutaj, słuchajcie, Stu, który ma 8 Power Cubesów, użyję sobie na niego ulta i słuchajcie, no prawie, prawie, niestety nie udało się go pokonać i coś czuję, że niestety tutaj będzie już to drugie miejsce, bo szanse są całkiem małe na pokonanie tego Stu, tym bardziej, że on się, słuchajcie, no leczy prawie cały czas, więc okej, użyję sobie ulta, ale mamy drugie miejsce. A więc słuchajcie, oczywiście ja cały czas grałem ponownie, no i mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze kolejnego Stardropa w dzisiejszym odcinku po tych gierkach, więc okej, mamy tutaj rzadkiego Stardropa, a w nim mamy 50 monet. No i mamy, słuchajcie, tutaj również oczywiście jajko, więc mogę sobie, słuchajcie, to jajko w sumie otworzyć. Mamy tutaj rzadkie jajko i mamy tutaj jakąś mutację, więc zobaczmy, do kogo to będzie mutacja i będzie to mutacja do Spike'a. Także okej, słuchajcie, w takim razie ja już oczywiście tym skinem sobie zagrałem, tutaj już się przemienił w sumie ten skin na innego skina, ale słuchajcie, no myślę, że w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!